No i dzisiaj poruszymy może sobie temat o grach komputerowych, jak ktoś gra. Ech, co mam powiedzieć? Kto w ogóle gra, lubi grać gry strzelanki, wyścigi samochodowe, gry akcji, można powiedzieć, z tym przygodówką nieraz. Bo ja na przykład lubię wyścigi samochodowe, strzelanki, ale nie wszystkie. Nie lubię, nienawidzę gier wojennych. Od razu wam mówię, bo jakoś to mnie nie wciąga. Gry akcji, strzelanki typu, nie wiem, Madden Ho-, nie Madden Honor, tylko Hitman, Max Payne, Trójka, coś takiego typu G T A. Lubię takie gry. A wyścigowe to jak wiadomo Need for Speedy, podobne do Need for, Need for, Need for Speedu, sorry, bo się mogę pomylić. Yy, Juiced, takie wyścigi, z, takie jakby w rzeczywistości były zrobione. No i tak, no gry to jak, no teraz przestałem grać, bo tak to rzępoliłem gry po, jeden po drugim, można powiedzieć. Teraz przestałem trochę, bo wiadomo, obowiązki, praca, rodzina, no to też automatycznie, automatycznie nie mam czasu na takie ten. Teraz y, mam grę Rambo, nie wiem, jeszcze nie pat-, nie przeglądałem, nie wiem co to jest za gra dokładnie, jaka grafika, nic nie wiem, jak będę coś wiedział, to recenzję tej gry też puszczę. Zobaczycie może na ekranie też ten, tą grę, zobaczymy jak to mi wyjdzie z tych gier. No i no co mam powiedzieć. Lubię po prostu pograć sobie w gry, no bo, bo ktoś tak powiedział, że gry są dla dzieci. Nie są dla dzieci gry. Zawsze gry będą dla ludzi, którzy mają, nie wiem, trzydzieści lat, czterdzieści. I uwierzcie w to, że ludzie grają na Playce, na Xboxie. Gry zawsze będą i nigdy nie znikną gier, bo ludzie będą to kupowali albo zamieniali, albo poży-, wypożyczali sobie gry. Jak ja mogę powiedzieć to samo mm, z, no dobra, już nieważne, i tak zapomniałem, chciałem wam powiedzieć, ale nieważne. No, gry zawsze uczą trochę ludzi pokory, myślenia, kombinacji. Niektóre gry są za bardzo są mm, zrobione nie w takim sensie Tak, gry na podstawie filmów horrorów typu Silent Hill. Wszystkie części, bo grałem. Dobra ta gra, warto to obejrzeć. Filmu są dwie części tego filmu też. Z dwa tysiące szóstego i dwa tysiące jedenastego chyba, to co ja kojarzę. No, no, mało gier teraz gra. Trochę zacząłem grać Stalkera, tą pierwszą część z powrotem. Czarnobyl. Też grałem wszystkie części tego Stalkera. Nie wszystkie mi się podobają, ale da się zagrać. Max Payne to jak wiadomo, od jedynki do trójki grałem. Trójka mi się bardziej podoba i dwójka niż jedynka. Jedynka taka skoksana, trochę grafika wiadomo jaka była kiedyś w te lata. W Mafię jedynkę, najlepsza Mafia to jest chyba jedynka, bo dwójka już jest naciągnięta, można powiedzieć. Ojciec Chrzestny, jedynka była najlepsza, dwójka w zależności od osoby, nie napowiem. Może lepsza od jedynki, może nie. To jest wasze, wasza tam hmm, kwestia na ten temat. Mi szczególnie pasuje jak Max Payne dwójka i trójka i Ojciec Chrzestny jedynka i Mafia jedynka. Z tego powodu, że była bardziej długa fabuła i ciekawa. Ciekawe misje były. A te Need for Speedy wszystkie też grałem. Te, tego rywala grałem, Rivalsa grałem. Powiedzieć mogę wam szczerze i otwarcie, że nie podpasuje mi ta gra, bo już nie ma tego klimatu jak kiedyś było, pamiętam. Nie wiem po co to ciągną dalej, tego Need for Speeda, tym, tym dalej to tym po prostu coraz gorsze są. Nie ma nic, żadnej fabuły, tylko jeżdżenie po mieście i zbijanie na liście, żeby być na pierwszej liście dobrze, no, pozycji lepszej. No zobaczymy, no jeszcze tutaj jedną grę widziałem w sieci, ale to nie wiem, czy, czy teraz w tym roku wyjdzie, czy nie. No, nie wiem jak teraz, muszę zobaczyć G T A pięć, czy w tym roku wychodzi na P C ta, czy w przyszłym roku, bo to wszystko jest, tak się przesuwa. No i z gier na razie tyle, co wam powiedziałem. I czekajcie na nowe filmiki. Pozdro.